No idź! Nie ma co się pierdzielić.
Jak ja tu wyjdę, jak coś tu będzie człowieku, masz wyjebane, mam idę do domu.
Mówiłem, kurwa, że nic nie ma.
Już się zlałem. Czekaj, idę się przebrać. <laughs>
O chuj, tu chodzi. Z drugiej strony.
Jestem ciekawy, czy te chodzące zapierdalają też to po wodzie.
Idź. Nie.
Chodzą po wodzie?
Dowody są te specjalistyczne, niewidzialne.
Te tępe kurwy po mordę drą.
I zobacz, czy jest ten, tamto. Czy się zatrzymało.
Co się zatrzymało?
Ten młynek.
A to ten młynek ma się zatrzymać?
Może masz go przyspieszyć. Ale nie. Idź dalej. Nie tutaj. Tutaj? Na pewno? To ten młynek tutaj był?
Wolniej chodzi.
Ja bym go przyblokował jakimś gównem.
Puść mnie, cioto! <laughs>
Ho, ho,
Ty kurwa cepie jebany! Sam se tu czymś przyblokuj.
nie przyblokujesz.
Kurwa.
Ty, a to za tym coś było? Czy mi się wydawało?
Kamienie.
Ręką kurwa złapał. Ja pierdolę.
Tam chyba przyszłem i poszłem tam, nie?
No.
Czy stąd przyszłem i poszłem tam?
Nie wiem. Piekiem, piekiem.
Tu nie byłem.
Na pewno? Byłeś tu czy nie?
Chyba nie. Nie byłem tu.
Ja bym tym chuj z tym. Co tu jest? Ujebałeś.
Bierz to i nie wracaj.
I ten, i przyblokuj szmatę.
<laughs> Myślę.
<laughs>
Co ja kurwa złamałem?
Fartem, bo ci powiedziałem.
Chuj sam złamałem, bo se dotknąłem. Kurwa do chuja.
Co to pipę?
Pipa.
Znowu piper?
Ujebało! Idź dalej.
Tu?
Kocnij.
Aż się w cipę wystraszyłem.
Pipę.
Szukaj się. Szukaj się. Szukaj teraz grzybka jakiegoś.
Szukaj, szukaj!
Masz jakiś grzybek rozpierdolić. Nie to. Dalej. Nie, inny. Taki wielki. Taki wyjebany.
Męski.
Tym młotkiem musi być.
Cipa! Ha! Je! Koniec planszy.
Nie, to będą do otwierania drzwi, a nie takie gówniane.
Nie, nie.
Tak.
Kurwa.
Ha, ha, ha. Upierdoli cię. Pa, kolesia ujebało. I to nie jednego. Tu go upierdoliło dosłownie. Odwróć się.
Jesteś hardcorem?
Idź dalej. I pamiętasz moje motto?
<laughs>
Szybko i zajebiście!
Nie, na odwrót.
Zajebiście i szybko.
Nie. No.
Cipa chuj!
To jest drugie motto, ale to nie to.
Fuck, man!
Szuka się.
Szukaj, szukaj.
Nie to. Musisz grzybka rozpierdolić. Ech.
Jakiego kurwa grzybka?
Nie wiem, młotkiem.
Ale którego?
Tego kolesia.
Tego.
Gówno, prawda. Nie tu. Weź ty stoisz chyba na tym gównie. Nie tu.
A gdzie?
A co tam jest dalej?
Coś idzie. Ha, smok. <laughs>
Zaraz.
Flaczki, flaczki, flaczki.
To jest zombie!
Nie, tak właśnie myślałem. Upierdoliło go.
Ty tępy chuju.
Ale ciota. Ujebało go to gówno. Jeb zaraz wstanie i... Jaką zajebistą ma gębę.
Paką kość mu wystaje.
Wrzuć to do wody, kurwa. Ty, ale to zombie, naprawdę.
A ten?
Co? Nie to.
A co?
Zejdź z tego, bo ci pierdolę.
Nic mi... Kurwa ma!
Mówiłem, kurwa. Widzisz, no mam zajebisty refleks.
O.
Coś widać chyba.
Coś tam widać, no.
Weź młotkiem pierdolnie albo coś. Młotkiem.
Widać.
Ech. Nie mam pojęcia, co trzeba tu zrobić.
Ja też.
Wiem, że grzybka trzeba... Zejdź z tego gówna.
Zeszłem, kurwa!
No idź dalej.
Jaki lak.
Co? Co teraz?
Dalej.
Trzeba stąd wyjść.
No, pierdalać. Idź stąd. Szukaj tego grzybka zajebanego. O kurwa.
Kamienie się rozwaliły.
Z tyłu!
Z przodu!
Nie, tu kamienie tam.
Tam zombie wyszedł.
Nie wyszedł.
Idzie, widzisz?
On... Z tyłu!
Ja! On zajebisty, człowieku! Spierdalaj! Ja pierdolę! Ale kurwa mówiłem z tyłu. Ja pierdolę! Ujebało się.
Jeszcze naprzeciwko ten drugi zombiak.
Nie było.
To był drugi zombiak.
Ale to ten zdechły.
Ryj jego. No, to mówię.
Zdechły. Uj, dobra, gówno.